Cześć, zupa krem to jeden z najpopularniejszych sposobów na wykorzystanie cukinii. Ja dodałam dwa nietypowe składniki, które mocno urozmaicą smak całej zupy. W garnku rozpuść masło i dolej trochę oliwy albo oleju. Kiedy masło się rozpuści, to wrzuć pokrojoną cebulę i przesmaż ją około 4 minuty. Następnie wrzuć pokrojony czosnek, przemieszaj i przesmaż czosnek z cebulą jeszcze minutę. Następnie wlej bulion albo czysty rosół, a kiedy się zagotuje, to zmniejsz ogień i dodaj pokrojone cukinie, sól, pieprz, zioła prowansalskie oraz orzechy nerkowca albo orzechy włoskie. Orzechy są oczywiście opcjonalnym dodatkiem, ale gorąco polecam je użyć, bo dzięki nim zupa będzie miała ciekawszy smak, konsystencję i aromat. Gotuj cukinię pod przykryciem przez około 25 minut. Zblenduj na gładko blenderem ręcznym. Na koniec polecam wzbogacić zupę startym serem grana padano, parmezanem lub innym ulubionym serem i chwilę poczekać, aż się roztopi. Smacznego i udanego, błogosławionego